Fotolia jest bankiem zdjęć numerem jeden w Europie, dystrybuującym zdjęcia, wektory oraz wideo do wszelkiego wykorzystania reklamowego, wydawniczego, do druku, do opakowań również. Aktualnie znajdujemy się na targach w tej tematyce, do zastosowania również online oraz do wykorzystania wszelkiego prywatnego. Posiadamy w bazie, jak już wspomniałam, ponad trzydzieści milionów plików, z czego większość to fotografie właśnie do takowego wykorzystania. Miewamy oczywiście spersonalizowane oferty dla naszych klientów, natomiast tak naprawdę mamy całą ofertę na naszej stronie, która jest dedykowana każdemu użytkownikowi. Oczywiście core business to są, to są agencje reklamowe, to są designerzy, to są wydawnictwa, to są korporacje ze swoimi działami marketingu i produkcyjnymi. Natomiast no, musimy wspomnieć wśród grona klientów również o osobach prywatnych, których jest bardzo wiele, które korzystają bardzo często ze zdjęć do wszelkiego rodzaju dekoracji, na przykład domowych. Bardzo popularne są wszelkiego rodzaju wydruki, tak, które potem widzimy na ścianie nie tylko w miejscach publicznych, ale także w, w, u osób prywatnych. Tak jak wspomniałam, core, core business no to są, to są media, to są, to są publikacje w nich, to są korporacje oraz agencje reklamowe, designerzy i druki. Jest wiele takich punktów, które nas wyróżniają na tle konkurencji. No przede wszystkim jest to oferta, która jest bardzo szerokim katalogiem wszelkiego rodzaju kolekcji, także które się, które się różnią jedne od, od drugiej. Ostatnio wprowadziliśmy kolekcję Instant, która zawiera same spontaniczne ujęcia pochodzące z telefonów komórkowych za pomocą aplikacji. Jest to również cena, która nas wyróżnia na tle konkurencji oraz wspaniała ekipa, która jest wielokrotnie nazywana przez naszych klientów aniołami. Oczywiście głównym punktem jest nasza strona internetowa, która zawiera również ofertę. Jest to fotolia kropka p l w Polsce, fotolia kropka com ogólnie. Mamy także kanały społecznościowe, mamy bloga, gdzie zamieszczamy wiele informacji, także poradnikowych, do których zachęcam czytelnictwa. Oczywiście są to media społecznościowe takie jak Facebook, Twitter oraz Google plus, z których korzystamy i na których regularnie zamieszczamy informacje o tym, co robimy, o nowościach, o tym, gdzie jesteśmy, gdzie się można z nami spotkać. Także kontaktujemy się z naszymi odbiorcami za pomocą wielu kanałów. Oczywiście też mamy kontakt bezpośredni z klientem, mailowy, telefoniczny, a także newsletterowy.